Hej kochani, słuchajcie, nigdy nie powstały takie odcinki u nas o poszczególnych naszych koniach. Nie wiem, jak to się stało, ale nie ma żadnego takiego odcinka, więc po prostu stwierdziliśmy, że każdy koń będzie miał poświęcony swój jeden własny odcinek, żebyście mogli wiedzieć po prostu, jakie te konie są, żebyście je lepiej poznali i żebyście po prostu wiedzieli cokolwiek o naszych koniach, no bo wiadomo, że tak będzie najlepiej po prostu je nam przedstawić. Zapraszamy.
Mieszka Incela, nasza ruda, wielka baba.
Hrabina.
Dzisiaj nie o tobie. O tobie będzie następny. Incela jest po prostu tak grzeczna i ułożona. Przestań, o tobie będzie kiedy indziej.
Idę po linkę jakąś. To zaczynamy sobie od Inceli. Incelki, słuchajcie. Incelka to jest klacz. <laughs>
<laughs> Incelka jest zachwycona swoim horselexem.
Yy, tak, właśnie wzięliśmy sobie lizawkę, żeby się trochę ładnie ustawiała. Więc Incelka ma yy, szesnaście lat.
Z dwa tysiące siódmym się urodziła.
dwa tysiące siódmy rok.
Jest zodiakalnym baranem. <laughs> Bo ma czternastego kwietnia chyba urodziny.
Chyba, no chyba tak. Incelka jest y, klaczą rasy oldenburskiej, sportowej, czyli generalnie palenie wygląda trochę inaczej niż normalne oldenburskie. I ma na pewno
Jest taką przedstawicielką starego typu.
starego, no starego typu w sumie Oldenburga, nie? Bo ten, bo można powiedzieć, że ona wywodzi się z tych takich e, starszych już linii. Ogólnie tata Inceli, e, Incelki, bo w sumie my mówimy na nią Incela, ale ona się normalnie nazywa Incelka. Nie wiadomo dlaczego tak akurat, bo pochodzi z Niemiec, a co to słowo, słowo takie polskie, więc ogólnie nie wiemy dlaczego tak.
A imię ma takie typowo polskie, nie?
W każdym razie Incelka y, pochodzi od y, ojca, który się nazywał Incello. Pewnie możliwe, że dlatego właśnie tak ma na imię. Incello, taki kary ogier, naprawdę fajny, z tego co wiemy, wystąpił kiedyś w filmie.
Właśnie, dzisiaj Alicja w ogóle znalazła, że on wystąpił w filmie jako inny koń, który startował na olimpiadzie tam w latach osiemdziesiątych.
Tak, dokładnie jako Żaplub. Jest taki film, który właśnie polecamy jako dla, dla koniarzy, można powiedzieć, do obejrzenia. I Żaplub właśnie w niego wcielił się Incello, czyli jej ojciec. W niektórych scenach, bo wiemy, że było więcej tych aktorów końskich właśnie, którzy grali Żaplupa. Mamą z kolei Incelki jest Remeka Z i jej zdjęcia niestety no nie mamy, bo nigdzie nie mogę znaleźć, no ale prawdopodobnie y, była w jakiś sposób podobna, była, y, jaka ona była? Kara czy siwa?
Ona była chyba gniada.
Gniada? Gniada, była gniada. E, ojciec znowu był kary, a wyszedł kasztan, także gdzieś ten kasztan się musiał wcześniej przewijać. I przede wszystkim, co ważne w Remek C Z, to jest to, że ona jest córką Ramiro Z, czyli to jest generalnie księ- księga Zangerscheide, więc Incelka ma pochodzenie, no, dobre, bardzo dobre skokowo. Sama zresztą zaprezentowała ostatnio, jak skacze. W ostatnim filmie możecie sobie zobaczyć. Jest w ogóle kochanym, mega, mega, mega kochanym koniem. Jak, jak widzicie, w ogóle konia nie ma.
No zobaczcie tylko. <laughs> Wystarczy dać jej lizawkę i po prostu...
Ogólnie skąd ona się u nas wzięła, bo w ogóle to nie jest tak właściwie można powiedzieć nasz, oficjalnie nasz, prawnie koń, bo jest to koń z fundacji, czyli my ją wzięliśmy w adopcję dokładnie w maju dwa tysiące dwudziestego roku. Incelka nie jest jakby naszym koniem typowym, jakby, że jesteśmy jej właścicielami, bo właścicielami jest Fundacja Benek, którą bardzo polecamy.
Incelka trafiła do nas w sumie dlatego, że pasowała do mnie wzrostem, nie?
Tak, dokładnie, bo właśnie dlatego chcieliśmy wtedy, jak szukaliśmy koni, czyli dwóch koni dla siebie do jazdy, to Janek jeszcze nie umiał wtedy jeździć. W ogóle, można powiedzieć, w sumie raz siedziałeś na koniu, no nie?
W ogóle nie siedziałem na koniu wcześniej. Tak.
I miałeś wtedy jakby zdecydować, czy ci się to podoba, czy nie. I w ogóle to było takie śmieszne, bo yy, poprosiłam koleżankę moją, którą poznałam dawno, dawno, dawno już temu w swojej poprzedniej stajni. A potrzebowaliśmy wysokiego konia, wysokiego takiego, żeby Janek mógł na niego wsiąść, bo po prostu żeby się przekonał, czy w ogóle to jest to, czy jemu się to spodoba, czy nie. I po prostu chcieliśmy, żeby był to wysoki koń taki, jak docelowo Janek miałby na tym koniu jeździć. No i znalazła się właśnie Mela, czyli Indiana, i koleżanka pozwoliła mu na nią wsiąść na chwilę, żeby sobie zobaczył, czy to jest to. Wsiadł na Melę, a jego uśmiech, który widać tutaj na zdjęciu, mówił wszystko, więc po prostu No, no nie mogło być inaczej.
I stwierdziliśmy, że bierzemy konie.
E, tak, i właśnie wtedy postanowiliśmy, że w-, będą z nami mieszkać konie. Mieliśmy do tego warunki. No i chcieliśmy, bardzo chcieliśmy, żeby były z nami. W szybkim tempie powstała nasza stajnia, którą pomagał nam budować nasz ojciec, mój i Janka. E, ogólnie nie, <laughs> właśnie osob-, osobni ojcowie.
Ale nie jesteśmy rodzeństwem. <laughs>
I wtedy właśnie trafiła do nas Incela z Gracją, która będzie w kolejnym już swoim dedykowanym odcinku. Incela w ogóle była klaczą hodowlaną przez długi, długi czas. Ona generalnie, z tego co wiemy, nic za dużo nie robiła. Znalazłam kilka jej źrebaków.
A!
One z powodzeniem startują w zawodach. No więc jaka ona jest? No to ona jest przekochana po prostu, no nie można inaczej tego <laughs> powiedzieć. To jest koń ideał, bo
Ale nie było z nią tak łatwo na początku, nie?
no nie, to było ciężko przede wszystkim włączyć ją do jazdy. Nie można, no, no nie można sobie wymarzyć chyba fajniejszego konia, po prostu jest, jest mega kochana, jest taka e, spokojna, zrównoważona, generalnie nie chce nikomu nigdy zrobić krzywdy, czasami sobie potrafi, tu się skaleczyła.
Patrzcie ten relaks w ogóle. <laughs> Spokojna.
Jest koniem takim wrażliwym, bardzo wrażliwym. Jeśli chodzi o, o to, to ona się bardzo o wszystko martwi. Przewodnikiem stada. Jest e, taka, taką matką Polką, Niemką, która musi wszystko mieć pod kontrolą. Jest zazdrośnicą w ogóle też, po prostu jeżeli ktokolwiek przychodzi jakby i chce głaskać inne konie niż ją, no to ona zaraz się wkurza, jest, bo chce być w centrum zainteresowania i odgania resztę. Ogólnie jej mankamentem zdrowotnym jest to, że ma e, tak zwany syndrom Rorera, czyli to jest tutaj zlokalizowane właśnie tutaj w tchawicy u konia, e, gdzie koń po prostu przy takim większym wysiłku, kiedy by miał trafić do jakiegoś dużego sportu i tak dalej, potrzebuje jakby mieć zrobioną operację, która mu pozwoli na rozchylenie tutaj tego mięśnia. Ona jak na razie nie ma tej operacji zrobionej, to jest wszystko na razie obserwowane, dopóki nie męczy się jakoś bardzo mocno, no to po prostu na razie jej tego nie robimy, jak zdecydowaliśmy właśnie z fundacją. Incela ogólnie nie może mieć u nas źrebaków, chociaż byśmy bardzo, bardzo byśmy po niej chcieli mieć źrebaka, no ale że jest z adopcji, no to po prostu nie można jej zaźrebić. No i żałujemy tego bardzo, no ale no niestety no nie można, no to nie można. Takiej matce źrebaka mieć to naprawdę
Jak wygrać w totolotka.
jak wygrać naprawdę życie.
A ja mogę powiedzieć, że jako mój pierwszy koń to nie mogłem chyba lepiej trafić, bo Incela jest naprawdę mega, mega Spokojna, także Benek wiedział, co robi, sadzając mnie na tego konia, bo e, no naprawdę się nauczyłem, znaczy no nie mogę powiedzieć, że jestem jakimś super mega jeźdźcem, ale nauczyłem się po prostu jeździć e, i to w lesie w ogóle. Nie, Incela?
A co jeszcze ja dorzucę do tego, co ty mówisz teraz, to przede wszystkim to, że my jej w ogóle nie znaliśmy, bo ani ja, ani ty, ani Benek, ani nikt w fundacji nie wsiadał na tego konia, bo ona przede wszystkim była w takim stanie, że na nią się średnio dało wsiadać, była tak zabiedzona.
Właśnie. Ona była, właśnie, ona była mega chuda i w ogóle, no to była loteria, bo my przywieźliśmy, tak, przywieźliśmy ją w ciemno i po prostu ja na niej wsiadłem dopiero tutaj.
W ciemno po prostu, no. Można było powiedzieć tylko tyle, jaki ona ma charakter i charakter można było określić, ale czy ona w ogóle jest zajeżdżona pod siodłem, czy cokolwiek robiła, nie wiedzieliśmy. Można było przy tym, kiedy przyjechała, to ocenić tylko i wyłącznie jej charakter, bo nikt na nią nie wsiadał. Jedynie wiedzieliśmy tyle, że ona coś tam potrafi, że jest zajeżdżona, że niby była szykowana pod jakieś tam skoki, ale nic więcej, więc musieliśmy po prostu sprawdzić ją. Okazała się naprawdę no, fenomenalnym koniem.
Uprzedzając pytania, raz tylko z niej spadłem. Tak, pamiętasz to, nie? Ale to było w sumie tak, że my byliśmy pierwszy raz na nich w terenie, na tych dwóch koniach z fundacji, czyli na Gracji i na Inceli.
Mhm.
I po prostu ja jeszcze wtedy też, no wiadomo, nie dosiadł i tak dalej, wszystko leżało, więc no po prostu się wystraszyła czegoś, a ja poleciałem do przodu i to nie była w ogóle jej wina, tylko po prostu moja.
Przekochany koń, naprawdę przekochany koń. Ja po prostu nie wiem, czy ja nie jestem przypadkiem z nią aż tak najbardziej, mimo że na niej nie jeżdżę, to nie wiem, czy z nią nie jestem tak najbardziej zżyta, jeśli chodzi o, o takie...
Bo ona to jest taka mama, nie?
No bo ona jest taka mama, no.
No taka typowa.
Ona jest taką mamą po prostu każdego. Ona jest taka potężna, jest olbrzymia naprawdę w kłębie. Ma chyba ile, ile ona może mieć?
Z metr siedemdziesiąt?
Metr siedemdziesiąt.
To jest taka...
Ona mi przypomina w ogóle mojego ulubionego konia, którego kiedyś miałam u znajomego. Niestety ten koń już nie żyje i nie...
I to w ogóle byli krewni.
To był, tak, ona była właśnie spokrewniona z nią. Ten koń miał na imię Anna i też była chyba holsztynką. No i bardzo mi ją Incelka przypomina, w ogóle nawet była troszkę podobna do niej. I też była taka charakterem, że po prostu była no naprawdę super. Ale powiem szczerze, że to nie jest tak, że tylko z jednym koniem każdy tutaj z nas jest zżyty, no bo ze wszystkimi jesteśmy oczywiście, ale po prostu każdy koń tutaj nasz jest jakiś. No ona w ogóle uwielbia, jak się ją tutaj drapie. Nie wiem czy...
O tak. <laughs>
Każdy z naszych koni ma coś i to jest śmieszne w ogóle, bo, bo to jest takie, każdego można jakoś określić, można jakoś opisać, można coś o nim powiedzieć, tak jak teraz to robimy. I zaraz pokażę wam, co takiego jest w Inceli, czego nie ma żaden z naszych koni.
No Incela, super.
I to jesteś taka baba.
No więc Incela to jest po prostu koń ideał, chociaż ja nie powiem, miałem na początku jakieś problemy, ale no Incela jest po prostu idealnym koniem do nauki, bo jest bardzo spokojna, ma taki charakter po prostu, że ani się nie podpala specjalnie. Jest mega kochana i ona jest uczuciowa, ale ona nie pokazuje tego tak y, otwarcie.
Teraz pracujemy z nią nad jej masą, nad mięśniami. Na początku jak ona do nas przyjechała i ja już później po jakimś tam czasie, kiedy ona się zaaklimatyzo- aklimatyzowała, zaczęłam na nią wsiadać, to ja byłam załamana. Była jakaś tragedia. My nie wiedzieliśmy, czy ten koń jest w ogóle zajeżdżony, bo ja na nią wsiadłam, słuchajcie, mogłam na niej tylko siedzieć. Jak dołożyłam łydkę, nic, zero, totalnie zero jakiejś w ogóle reakcji. Bacik, znowu jak próbowałam z bacikiem ją lekko wypchnąć do stępa, ona się wkurzała, jakieś tam swoje manewry wykonywała, ale na lonży chodziła. Można było na niej jechać na lonży, normalnie wziąć, wsadzić jeźdźca, pojechać na lonży, zrobić kłus, wszystko, ale żeby ruszyć samemu stępem, nie było szans. Więc po prostu ja nie wiedziałam, co jest grane, czy ja nie umiem jeździć, czy po prostu ten koń, coś jest z nim nie tak.
My się w ogóle zastanawialiśmy, czy ona była jeżdżona z ostrogami.
No z czym później nawet wezwaliśmy weterynarza, żeby sprawdził, bo ona była właśnie no bardzo kiepsko odżywiona. No nie miała w ogóle mięśni, była strasznie chuda, ale żebyśmy pracowali nad tymi mięśniami, no to chcieliśmy właśnie delikatnie ją ruszać pod siodłem, a ona się nie chciała ruszać, ona po prostu stała. I nie wiedzieliśmy, co mamy z tym zrobić, dlatego właśnie Wezwaliśmy weterynarza, żeby zobaczył w ogóle, co jest, czy, czy coś jest nie tak z tym koniem, czy może coś ją boli, czy może bolą ją plecy, zęby, czy cokolwiek. Ale weterynarz po prostu powiedział, że mamy jeździć. I wtedy ja już po prostu nie wiedziałam, tak jak ja dwadzieścia lat jeżdżę konno, to ja nie wiedziałam, co jest nie tak, bo naprawdę w życiu się z czymś takim nie spotkałam. Wzięliśmy ją, słuchajcie, na lonżę. Wzięliśmy ją tutaj obok na tą działkę i zaczęliśmy ją prowadzić stępem. Ja siedziałam na niej, a Janek jechał, znaczy prowadził ją w ręku. I w pewnym momencie poczułam, jak ona załapała, że trzeba słuchać się łydki, wejść na zewnętrzną wodzę, prowadzić ją troszeczkę wewnętrzną. W pewnym momencie ona po prostu zakapowała, że aha, to chyba się tak robiło. I prawdopodobnie ona nie była wsiadana tak długo, że zapomniała, bo inaczej chyba nie idzie tego określić. Jak już udało nam się ją ruszyć w tym stępie, to powoli, delikatnie zaczynaliśmy tam na lonży kusem, delikatnie próbowałam ją właśnie ruszać w stępie, żeby, żeby ona w ogóle wiedziała, jak ruszyć od łydki przy tym miejscu, na pomocy reagować. No i w końcu ją żeśmy odgruzowali, tak że Janek mógł pierwszy raz pojechać na niej w teren. No i tu właśnie, tylko kurczę, nie mogę ucelować. O, tutaj jest widoczne to palenie, żeby nie, nie było, że to jest nieoryginalny koń. <laughs> Teraz lepiej widać. Tutaj jest. O nie, stój! Stój. Tu jest to S, tutaj jest kółeczko i korona. No Incela wiem, to nie była mucha. Tak wygląda. Palenie oldenburski koń sportowy. No i co, kochani, no jak macie jakieś pytania, bo my już chyba wszystko powiedzieliśmy, co chcieliśmy powiedzieć, to jak macie jakieś pytania co do Inceli, to zapraszamy do pisania komentarzy. Zostawcie nam łapkę w górę, <laughs> bo przydaje nam się to naprawdę. Zostawcie nam jakiś komentarz, zostawcie suba, będziecie na bieżąco wtedy ze naszymi nowymi filmami i walcie w dzwona. Bye!